Julian Tuwim, spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji. Bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kuracji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma. A już jest po i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie. Sześć komarów nadziewanych w konwariowym sosie. Motyl zrożna, Przyprawiony gęstym cieniem z a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pasłowik słodko ćwierka, wybacz moje złoto. Ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Czytał Grzegorz Laszewski dla kanału Edukacja Maxa.